Hej, hej! Próba numer chyba 27, ale przestałem liczyć, więc ciężko mi się zorientować. Witam was w kolejnym odcinku numer nie wiem który, z Hearthstone'a, karczemna bójka. Od 3 godzin próbuję zrobić coś, co próbuję zrobić od 3 godzin. I mam taki drobny problem, moi drodzy, w związku z tym. Mam taki drobny problem, bo mam pecha i nie wychodzi mi to, co chcę zrobić.
Right away.
O co chodzi? Może o co chodzi? Ano chodzi o to, moi drodzy, że jest karczemna bójka, gdzie atakujemy miasto. No i o co chodzi?
Right away.
Ano o to chodzi,
The damned stand ready.
Right away.
że to miasto nie da się zabić. Bo jak atakujemy miasto, ono dostaje życie, ale miasto może zabić nas. Jest śmiesznie. Dlaczego? Nie, nie, nie wtrafisz mi w nią. Nie pozwalam ci. No. Sorry, od 3 godzin, jak mówiłem, nagrywam i po prostu szlag mi trafia. Uuu, to jest bardzo dobre.
Right away.
Kontynuując. Ale o co chodzi?
My fate is sealed.
Jeżeli on by dostał... O mój Boże! To, co się teraz stało, jest piękne. Zaraz wytłumaczę czemu. Sorry, sorry. Tłumaczę właściwie po raz 590 któryś raz, ale jest pięknie. Jest pięknie, nawet nie wiecie czemu. Zaraz wam powiem. O mój Boże. Jest naprawdę pięknie. Jestem wręcz zachwycony.
Right away.
Dobra, inaczej. Po kolei. Miasto dostaje życie, dostaje życie. Więc o co chodzi, żeby wbić jak najwięcej życia miastu? Po co? Żeby zwiększyć się penisa, nic nam nie daje, możemy mieć satysfakcję. Ja chcę mieć duży wynik. Ja chcę mieć bardzo duży wynik. Miasto również ma broń, właściwie zbrojownię, która co turę dostaje atak. Czym więcej ma ataku, tym miniony są silniejsze. Jeżeli zniszczymy tą zbrojownię, ona znika, po chwili się pojawia, ale ma zresetowany licznik, więc jest bardzo, bardzo, bardzo dla nas fajnie.
That belongs in a museum.
I mianowicie mam bardzo, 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 bardzo fajny plan, ale to bardzo, bardzo fajny plan, jak wbić bardzo, bardzo dużo obrażeń przeciwnikowi.
Right away.
Chodzi o to, że musimy mieć miniona, który ma 15 maksymalnego życia, a potem podwajać, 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 wziąć Inner Fire, zaatakować. Dlaczego 15 życia? Ano dlatego, że jest pewien cap, tak zwany cap. Oj, daj mi te karty. Tak zwany cap, który sprawia, że jeżeli go przekroczymy, jest jakaś tam liczba, którą jak przekroczymy, to karta nam umiera. Więc mając 15 życia i podwajając, bez zbędnego pieprzenia się w środku o dodatkowe Power Word Shieldy, jesteśmy w stanie wyciągnąć, powiedzmy, maksymalną ilość obrażeń, zanim nam stwór pieprznie. I nawet nie wiecie, jak ciężko jest zdobyć stwora, który ma 15 życia. A mi się teraz udało tak łatwo, co się stało? O mój Boże. Tak czy siak, ogólnie chodzi o to, tutaj, W sumie nie chciałbym dobierać...
Must choose quickly.
Dobra, niech będzie tak.
Right away.
Niech będzie jeszcze tak. W tym deku chodzi o to, że bierzemy Cho, podwajamy życie Deathlordowi, czy komukolwiek, kto ma 15 życia, ale przede wszystkim Deathlordowi, żeby wytrzymał atak przeciwników. Podwajamy, podwajamy, podwajamy. Przeciwnik również to robi, bo dostaje spele. Dzięki Cho. No i potem robimy berścik. A potem dajemy się zabić. Żeby zostało zaliczone, tak jak chcemy. I jeżeli mi zostanie spółowany Cho, to dostanę taki, albo Faceless, dostanę taki...
Hand is too full.
Dobra, to może być. To zdecydowanie może być. Problem jest teraz ta babka. Ona jest zdecydowanie dużym problemem. W tym momencie. I nawet nie żartuję. Muszę się pozbyć tej babki. Ona będzie mnie przeciążać. Dobra, wiecie co? Zrobimy... Na pewno nie damy jemu. Damy tobie. Mamy Divine Spirit, a potrzebujemy co? Mamy tobie więcej życia. Mamy Facelessa, okej, spoko. Ale co z tego? Nawet nie mogę nic wystawić. Mogę zrobić tak.
Right away.
Zrobić tak. I zrobić tak.
Stand ready.
Okej, chodzi o to, żeby nie przemilić się, co nie?
The damned stand ready.
Żeby dostać czo. No jak będziemy mieli wszystkie potrzebne części, to zapychamy łapę przeciwnikowi, żeby jemu nie mogły podchodzić karty. No i staramy się to jakoś wygrać. Znaczy nie wygrać, bić jak najwięcej obrażeń. Tylko że ten plan, który przygotowałem, jest o tyle problematyczny, że kuźwa mać, robię go 3 godziny. Ale dobra, dobra, tym razem się uda, co nie? Co nie? Co nie? Potrzebuję co? Zaraz będę mieć dużo doborów, musi podejść. Inner Fire. Okej, potrzebuję drugiego Divine Spiritu. Jest Cho, jest przyjaciel Cho. A wiecie, co to oznacza? Że jest zajebiście. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Right away.
That's not a valid target.
Wywalamy ci tę broń. Fuck off. Leczymy ciebie, bo potrzebuję jeszcze Divine Spiritu. To nie jest to, dobra, jebać.
Right away. Oh.
My fate is sealed.
Aha.
Must choose quickly.
W sumie bardzo bym chciał stracić jeszcze Thaurisana. Czemu? To jest głupie. Trochę. Ale ogólnie. Ten pieprzony deck przeciwnika ma kartę, tą arenę Paladyna, która sprawia, że przeżywają tylko ci o największej ilości ataku. Bardzo mi zależy, żeby mi ten typek przeżył. Bardzo. Z jednej strony, jeżeli koleś ma zagrać tą arenkę, to w momencie, kiedy nie mam Cho na stole, bo Cho jest niezbędny, a jeżeli nie mamy Cho... Czemu on ma 28 życia? To mu naprawdę podwoiło nie tak życie, jak chciałem? Chwila, co? Czy jak podwoję miniony, życie miniona, kiedy jest zraniony... O mój Boże. On miał mieć 30 życia. On miał mieć 30 życia.
Must choose quickly.
Dobra, da się to jeszcze ogarnąć. Zgałganiłem, bo zwiększyłem mu życie w sytuacji, kiedy miał 14 życia chyba. Więc plan jest następujący. Szukam drugiego Facelessa i czekam, aż on dostanie miniona, który ma, nie wiem, 15 ataku i 15 życia. Taki jest nasz plan. Mamy Chosena. Jeżeli podwoję mu teraz życie, będzie mieć 56 życia i strzelę Chosenem, będzie dobrze. Okej. Okej, robimy to. Robimy to. Tylko musimy mieć nadzieję. Musimy mieć nadzieję, że nie podejdzie mu ta pieprzona arena, o której wspomniałem. Żeby nie wyczyścił nam Cho. Jeżeli mu nie podeszła, to ugrywamy to. Blessing of Kings wyjebane. W sumie znajdzie się wykorzystanie. Ale przede wszystkim zależy mi na Divine Spiritach. Trzeba zasrać mu łapę, żeby mógł użyć Mass Dispelu. I żeby przede wszystkim nie podeszła mu ta arenka. Jak to się nazywało? Ta karta, nie pamiętam.
Instead of cards.
O, Mass Dispel to boli, dobra. Nie, najpierw to. Najpierw to.
Nie wiem, jak ja dokładnie zgałganiłem to w ten sposób, ale... Dobra, teraz jest dobrze. Teraz jest zdecydowanie dobrze.
Must move quickly.
Later.
O! Tej karty się bałem! Tej karty się właśnie bałem! Ta pieprzona karta mi ujebała większość podejść. <gasps> Już na siebie nachodzą te literki. Cyferki. Jakie literki? Cyferki. Tu jest 6 od ataku, a reszta to jest życie. Pamiętajcie, nie używam Divine Spiritu, bo wtedy nam umrze. Serio umrze, naprawdę. Dwa razy mi zdechł. Nie pytajcie się. Just don't. Just don't. Dobra. Więc właściwie chyba kończymy. Znaczy, jeszcze troszkę do fatigu mamy, zanim nas wykończy, nie? Więc troszkę pobijamy tych obrażeń. Ale w sensie kończymy robić combo Divine Spirita? Te obrażenia.
Quickly.
Uwaga. Chcę zobaczyć, jak długi będzie pasek mojego życia. O mój Boże. Co? Chwila, co? Ej, ale przecież jego się nie dało rozwalić. What the fuck? Jego się nie dało rozwalić. Czy ja właśnie skraszowałem grę? Tego gościa... Ten zamek nie dało się rozwalić. Chyba. Z tego co wiem, nie dało się, ale... <laughs> W ogóle zobaczmy nasz wynik. 2 miliardy, 13 milionów, 266 tysięcy, 176. 18 tur. Okej. Okej. <laughs> Are you fucking kidding me? Dobra, udało mi się po chyba 4 godzinach, jeżeli bym to wszystko zliczył. Ja pierdolę. Tyle rzeczy mogłem nagrać przez ten czas, ale zrobiłem to! Zrobiłem to! Skraszowałem grę! <laughs>